Cześć, witam Was bardzo serdecznie dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zaczynamy nasze codzienne poniedziałkowe spojrzenie na rynki finansowe, bo dzisiaj będzie nie tylko o kryptowalutach, ale będzie ich oczywiście najwięcej. Zobaczymy sobie również Nasdaqa, S and P, no i zobaczymy sobie z towarów złoto i gaz ziemny, więc sobie zobaczymy dzisiaj to wszystko na samym końcu. Na początku oczywiście kryptowaluty, zobaczymy sobie wskaźniki, co pokazują, jak się zachowują, no i zobaczymy sobie trzy newsy, które dzisiaj dla Was przygotowałem po tej weekendowej przerwie, ale kolejny weekend znowu troszkę dłuższy, bo przed nami majówka, no i nagrania z codziennej analizy na YouTubie będą do środy, czyli dzisiaj, jutro i pojutrze. Później znowu widzimy się już piątego czerwca, piątego maja, przepraszam, a codzienne takie zestawienie, które zamieszczam na serwisie X, będzie ukazywało się przez wszystkie dni, bo tym razem zabieram sprzęt ze sobą, więc myślę, że damy jakoś radę przetrwać jeszcze tą majówkę. No, trzeba trochę odpocząć, jak jest okazja. Pogoda też się zapowiada super, więc Wam też życzę, żebyście sobie trochę odpoczęli, bo nie można non stop w wykresy patrzeć. No a my dzisiaj sobie zerkniemy oczywiście na Bitcoina, który w nocy wybił dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset, no ale ja osobiście liczę na jeszcze większe zejście. Ja osobiście trzymam cały czas shorta, którego otwierałem w piątek na zamknięciu giełd w Stanach w okolicach dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta. Mimo tego, że mieliśmy tutaj podejście, to cały czas jeszcze trzymam tą pozycję, ale o tym za chwilę sobie pogadamy przy analizie Bitcoina. Lećmy sobie teraz do wskaźników. Zobaczmy sobie na początku CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin praktycznie w miejscu, mimo tego większego zejścia. Ether również w okolicy tego samego poziomu co dobę temu, ale zobaczmy sobie największe wzrosty, które aktualnie zalicza Monero z pierwszej oczywiście setki CoinMarketCap i mamy tutaj prawie trzydzieści cztery procent wzrostu. Największe spadki za-, zaliczył B S V i jest to siedem przecinek cztery procent, więc dosyć sporo. A jeszcze niedawno był to F E D, ale jak widzicie, wszystko tutaj się dynamicznie zmienia. Lećmy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj na poziomie pięćdziesiątym czwartym, a Altcoin Season Index wczoraj wybijał poziom czternasty, a dzisiaj poziom dwudziesty.
E, Jak zobaczymy sobie mapę likwidacji, to widać, że te poranne zejście, które miało miejsce po godzinie trzeciej, zebrało te likwidacje z dołu. No teraz widzimy, że tutaj sporo jest tych likwidacji w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, no ale osobiście nie jestem przekonany, czy aż tutaj tak wysoko dojdziemy. No myślę, że dzisiaj trzeba poczekać do otwarcia Stanów. W ostatnich, natomiast w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zlikwidowano dziewięćdziesiąt sześć tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę sto siedemdziesiąt trzy miliony dolarów, z czego longów to było ponad sto dwadzieścia jeden i pół miliona, a shortów niecałe pięćdziesiąt dwa miliony dolarów. E, Największe pojedyncze zlecenie likwidacyjne miało miejsce na giełdzie Bybit i był to Bitcoin do U S D T na prawie jeden przecinek cztery miliona dolarów. No i lećmy sobie teraz do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Artykuł numer jeden. Trump zapoczątkował falę transakcji kryptowalutowych o wartości ponad ośmiu miliardów dolarów. No i tutaj te wszystkie zagrania, e, które właśnie tutaj, e, Trump robi, no to Wall Street Journal, e, tutaj poinformował, że spory ruch, e, zrobił się na krypto po tych wszystkich newsach. Oczywiście wszystkie trzy artykuły Wam podlinkuję. Artykuł numer dwa mówi o E T F-ie na X R P, który ma być oparty na, e, kontraktach terminowych, który może być uruchomiony już w przyszłym tygodniu, z czego już X R P dosyć ciekawie się zachowuje, dosyć mocno wygląda, dosyć byczo. No i dzisiaj do wy-, tego wykresu również sobie oczywiście zobaczymy. No i trzeci artykuł. Gwałtowna zmiana kursu. Pierwsze oświadczenia Paula Atkinsa jako przewodniczącego S E C u. Więc tutaj dosyć ciekawie się zapowiada. E, no i tutaj, e, Paul Atkins dostrzega ogromne korzyści w zasobach cyfrowych. No jestem ciekawy, co z tego faktycznie wyjdzie. Wszystkie trzy artykuły, jak już mówiłem, będą w opisie pod filmem. I lecimy sobie teraz do wykresów. E, no i widzimy, tak patrząc na szybko, no Bitcoin dostał dosyć ciekawy ten zjazd na dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset. Praktycznie w punkt dostaliśmy odbicie. No i gdybyśmy tak na szybko spojrzeli sobie, no to aktualnie połowa FIBO zatrzymała nam chwilowo ten wzrost. No ja nie wykluczam, że możemy dojść nawet na dziewięćdziesiąt cztery sześćset dwadzieścia osiem, gdzie mamy sześćset osiemnaście FIBO, ale już widać po wskaźnikach, że zaczynają tutaj mocno odbijać się od górnych szczytów. Tutaj przy tym nawet zjeździe, który mieliśmy, to R S I wybiło dwadzieścia osiem, e, więc tutaj mieliśmy bardzo szybkie te odbicie, no ale ja cały czas trzymam tego mojego shorta, którego odpalałem właśnie tutaj, e, na tym szczycie. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy, jeżeli dostaniemy jakieś mocniejsze wzrosty. Ja już sobie go zabezpieczyłem na wejściu Więc jestem w stanie nawet wyjść tutaj na zero, no ale myślę, że warto go jeszcze potrzymać. Zobaczymy, jak faktycznie rynki dalej nam się zachowają. Pamiętajcie, ten tydzień też jest mocno tutaj rozstrzelony. Niektóre tutaj rynki również mają święta, chociażby jutro Japonia, Chiny też będą świętowały, więc no trzeba tutaj podejść jeszcze w tym tygodniu z mocnym dystansem. Ja też ostrożnie tutaj podchodzę do tradingu jeszcze w tym tygodniu. Aktualnie też mocno pracuję nad wskaźnikami. Trochę chcę ulepszyć, skompresować kilka wskaźników w jeden, żeby tutaj nie mieć zbyt dużego bałaganu na wykresie. Myślę, że to dosyć ciekawie się będzie zachowywało. E, oczywiście wszystko trzeba potestować, ale jak już będzie ogarnięte, no to na Discordzie będą wskaźniki również dostępne. A teraz lećmy sobie dalej, zobaczmy sobie Ethera, który tutaj wybił poziom Fibo na poziomie tysiąc siedemset pięćdziesiąt dwa, właśnie też przy tym zjeździe, który mieliśmy dzisiaj o poranku. No i tutaj ten wzrost, który był, patrząc tutaj typowo od tych dołków z czwartku, z godziny dziesiątej, a to widać, że ten zjazd zaliczył prawie siedemset osiemdziesiąt sześć Fibo. Teraz dostaliśmy cofnięcie dosyć szybkie, ale według mnie no tutaj polecimy dużo bardziej gwałtownie, mimo tego, że tutaj ten nasz pierwszy wskaźnik jeszcze nie wygląda tak mocno spadkowo, no ale poprze-, następny już mocno sygnalizuje poziom sprzedażowy, więc może być naprawdę ciekawie. No ja jestem mega ciekaw, jak zachowa się Ether właśnie dzisiaj, no bo poprzednie dni, jak obserwowałem, no to dosyć nawet spore zakupy były E T F-ów na Etherze, mimo tego, że no faktycznie ta wyprzedaż była przez ostatnie tygodnie dosyć spora. No ale warto poczekać, co dzisiaj rynki pokażą. Pamiętajcie, że tutaj po weekendzie może być naprawdę ciekawie, no więc trzeba cierpliwie poczekać. A teraz zobaczmy sobie to X R P, które patrząc tutaj długoterminowo, no to dosyć ciekawie się zachowuje. No i nawet takie zjazdy, które mieliśmy ostatnio, no nie wyglądają tragicznie. Patrząc typowo lokalnie po tym ruchu z dołka z dwa piętnaście do szczytu prawie na dwa trzydzieści, no to widzimy, że mieliśmy później zjazd na połowę Fibo właśnie tutaj na tym okresie. No i tutaj myślę, że jest spora szansa, że właśnie te pozytywne newsy na temat X R P i ewentualny właśnie ten E T F oparty na kontraktach terminowych, no może tutaj dać jeszcze większy wzrost. No niestety, ale X R P trochę straciło ostatnio na sile, no i myślę, że teraz ma okazję nadrobić te całe straty, to stanie w cieniu przez ostatnie kilka tygodni. No może tutaj faktycznie spróbuję znowu podbić w okolice trzech dolarów, a może i wyżej, bo oczekiwania społeczności są tutaj naprawdę ogromne. Lećmy zobaczyć sobie Atoma, no, który dobił tutaj do tych cztery siedemdziesiąt, a nawet cztery siedemdziesiąt trzy zaliczył dokładnie. No i dostał dosyć mocny zjazd, praktycznie wyrównując tutaj ten poprzedni dołek, z którego startowaliśmy. No póki co nie wygląda to jakoś mocno wzrostowo, póki co wygląda to, jakbyśmy chcieli jeszcze tutaj spróbować zjechać nieco niżej. Patrząc tutaj po nieco większym FIBO, większym zasięgu właśnie od tutaj okolic trzy dziewięćdziesiąt siedem do siedem, do cztery siedemdziesiąt trzy, no to widzimy, że tutaj potencjał jest jeszcze spory do zjechania, nawet do cztery dwadzieścia sześć, skąd można by się spodziewać jakiegoś mocniejszego odreagowania. Więc myślę, że warto cierpliwie poczekać. Ja będę tutaj oczywiście aktualizację na temat Atoma wrzucał. A teraz lećmy sobie zobaczyć Litecoina. Litecoin tutaj ten swój ostatni ruch, ten właśnie spadek nocny był do poziomu osiemdziesięciu czterech dolarów. Widać, że fajnie tutaj działa to wsparcie, dostaliśmy odreagowanie. No niestety liczyłem po cichu, że przebijemy osiemdziesiąt siedem dwadzieścia trzy, że wybijemy te poprzednie szczyty. Póki co zatrzymaliśmy się na dwieście trzydzieści sześć FIBO, na osiemdziesiąt sześć trzydzieści osiem. No i jest spore prawdopodobieństwo, że spróbujemy zjechać ponownie aż tutaj na sześćset osiemnaście do osiemdziesiąt trzy sześćdziesiąt trzy. Więc tutaj może być fajna strefa ponownie na odreagowanie. No i wtedy dopiero spróbujemy zobaczyć, jak to będzie wyglądało bardziej długoterminowo, choć ja w tym tygodniu też nie mam zamiaru zbyt mocno szaleć na tradingu. Lećmy sobie dalej. Kolejnym coinem, który wydał mi się z samego rana mocno interesujący, no to jest Mana. Już Wam odpalam. Mana zaliczyło tutaj też ten zjazd, praktycznie wyrównując też ten poziom z trzydziestu centów z tego startu. Było widać, że faktycznie sugerując się tylko i wyłącznie szczytem i dołkiem, no to mieliśmy tutaj dosyć ciekawe odreagowanie do tej strefy podażowej, mimo tego, że faktycznie cena wyglądała tutaj, że będzie chciała zaliczyć mocny zjazd, ale Z poziomu trzydziestu centów znowu dostaliśmy dosyć mocny wzrost. Patrząc długoterminowo od tego dołka, którego mieliśmy szesnastego kwietnia, no to widać, że ten zjazd, który był właśnie w nocy, no to idealnie był do poziomu połowy FIBO, czyli taki cały ten impuls wzrostowy, który mieliśmy praktycznie od połowy kwietnia do, do dzisiaj, no ta korekta praktycznie e, zrobiła nam się zdrowa, taka korekta, która wypadała, żeby tutaj faktycznie miała miejsce. No i pewnie dlatego tak cena szybko nam wystartowała aż tutaj do tej czerwonej strefy. Pytanie tylko, czy będzie na tyle siły, żeby iść kolejnym impulsem wzrostowym i wybić ponad trzydzieści cztery centy i iść dalej dużo, dużo wyżej, czy jednak będzie próba tutaj złamania i zejścia poniżej dwudziestu sześciu centów. Ja osobiście nie będę za mocno się tutaj skupiał na manie, poustawiałem sobie już też alarmy, więc myślę, że tutaj trzeba cierpliwie poczekać. Wchodzenie teraz na siłę nie ma największego sensu. Gdybym faktycznie wcześniej zauważył, że połowa FIBO wypada tutaj na trzydziestu centach, które też były mocno testowane kilkukrotnie, no to to byłby fajny poziom, aby wbić się chociażby na małego longa, który faktycznie doleciał aż tutaj e, prawie dwa centy wyżej. Na odpowiedniej dźwigni można było to fajnie rozegrać. No ja e, nie rozegrałem, ale sobie poczekam cierpliwie na dalszy ruch, który zrobi Mana. E, no i lećmy sobie dalej do ostatniej kryptowaluty na dzisiaj. No i będzie to S U I. S U I, który aktualnie trzy dolary sześćdziesiąt dwa centy. No i patrząc tutaj po tym, co się faktycznie dzieje, po tym spojrzeniu praktycznie tutaj od tego dołka na dwa dolary i dwa centy do szczytu na trzy osiemdziesiąt jeden, no czyli takie spojrzenie bardziej długoterminowe, no bo ten dołek mieliśmy tutaj też w połowie kwietnia. No widać, że S U I jakoś nie chce zrobić mocniejszej korekty po tym impulsie wzrostowym. Zaliczyło zaledwie dwieście trzydzieści sześć FIBO i to już tutaj dwukrotnie. R S I było na poziomie dwudziestu dwóch, no i bardzo szybko zostało to wyciągnięte. No i aktualnie znajdujemy się na poziomie trzy sześćdziesiąt dwa. No i przed nami sporo tutaj stref podażowych, które mogą faktycznie blokować dalszy wzrost. Ale jak widzimy, póki co Spadki nie są jakieś gigantyczne. Utrzymuje się to wszystko w, między trzy trzydzieści pięć a trzy siedemdziesiąt, więc tutaj dłuższe zatrzymanie właśnie w tej dosyć wąskiej konsolidacji no może spowodować za chwilę kolejny dosyć ciekawy wystrzał, o ile nam Bitcoin tego nie zepsuje. No jak wiecie, ja czekam tutaj ewentualnie na jakieś jeszcze dzisiaj zejście. No zobaczymy za chwilę sobie też na porannym live'ie, jak A G G R się zachowuje, bo też nie śledziłem, co się faktycznie tam na Bitcoinie i na Etherze dzieje. No myślę, że ten tydzień będzie naprawdę interesujący, bo zarówno tutaj wzrosty, jak i spadki mogą mieć miejsce, no ale warto wyczaić te najlepsze punkty, które można rozegrać. Więc ja sobie ustawiam alarmy na wszystkim, no i cierpliwie będę czekał na jakiś mocniejszy ruch. Granie krótkoterminowych swingów w tym tygodniu dla mnie nie ma sensu. Wolę rozegrać to jakieś większe pozycje, tak bardziej długoterminowo. A teraz lećmy sobie zobaczyć do indeksów. No i na początek Nasdaq, bo Nasdaq tutaj po tym ostatnim zaliczeniu dołku, gdzie ja osobiście na spota tutaj się też załadowałem i dosyć fajnie to wygląda. No dobiliśmy tutaj na dziewiętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt prawie siedem. No i tutaj dzisiaj też wygląda o poranku, gdyby jakby to chciało iść wzrostowo. Bardzo fajnie ten ruch wygląda. Mieliśmy, mamy bardzo mocny wzrost, później delikatne odreagowanie, wzrost, odreagowanie, wzrost, odreagowanie. No ale widać, że tutaj też mamy globalną linię FIBO na dziewiętnaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt siedem, która skutecznie zatrzymała nam ten wzrost. No myślę, że dzisiaj będzie szansa, aby spróbować zaatakować właśnie te poziomy. Sam osobiście liczę, że indeksy spróbują trochę podpompować e, kryptowaluty. E, chciałbym też trochę ze spota wyjść w najbliższym czasie, e, no ale tutaj warto pamiętać, że nic nigdy nie rośnie wiecznie, więc dzisiaj mocno się będę przyglądał. Dzisiaj nie ma żadnych takich ważniejszych wydarzeń ekonomicznych. Bardziej nastawiam się na to, co będzie w środę, ale o tym pogadamy sobie jutro i w środę. I teraz zobaczmy sobie, jak już jesteśmy przy indeksach, zobaczmy sobie S and P, bo S and P ostatnio zaliczył bardzo fajny tutaj zjazd właśnie tutaj do poziomu pięć tysięcy sto, gdzie ja osobiście też kupiłem sobie na spota, trzymam cały czas, ale tutaj też nie jestem aż tak mocno prowzrostowy. Patrząc typowo po tym, gdzie byliśmy niedawno, czyli okolice pięć tysięcy osiemset, no i ten zjazd, no to faktycznie zatrzymaliśmy się teraz na siedemset dwa Fibo. No i według mnie jest spora szansa, że nawet dobijemy tutaj do tych poziomów, z których startowaliśmy ten spadek, czyli pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć. Tam prawdopodobnie będę chciał e, sprzedawać tego mojego spota, którego kupiłem w dołku. Będzie to bardzo fajny zysk, ja jestem z niego bardzo zadowolony, no ale będę chciał później odkupić jeszcze niżej, więc cierpliwie będę czekał. No, zobaczymy faktycznie, co tutaj Trump tam ciekawego wymyśli, bo liczę, że on znowu coś tutaj z tymi taryfami nam wyskoczy. No i lećmy sobie do towarów, no bo na pierwszy rzut oka lećmy zobaczyć sobie złoto. Złoto, które no dosyć mocno spadło, ale tutaj to jest oczywiście za sprawą tego, no, że pozostałe rynki, te bardziej, bardziej ryzykowne, też ruszyły w górę. No i część osób wyszła ze złota właśnie do tych rynków. No złoto to było takie fajne miejsce, żeby przetrzymać właśnie tą niepewność tymi cłami. Teraz też do końca jeszcze nic nie jest przedyskutowane, więc według mnie tutaj złoto jeszcze nas zaskoczy i to pozytywnie nas zaskoczy, bo tego tak się nie mówi, no ale tutaj konflikty są tak mocno napompowane, no że niedługo coś znowu nam wyskoczy. I tutaj można by faktycznie tylko spekulować, no ale podczas konfliktów dobrze wiemy, że złoto zyskuje najwięcej i to, że osiągnęliśmy trzy i pół tysiąca dolarów, to, to, to też nie jest przypadek, no ale według mnie to jest tylko teraz chwilowy przystanek przed dalszym wzrostem. No pamiętajcie, że jesteśmy tylko dwieście dolarów od szczytu i to nie jest problem, żebyśmy teraz za chwilę znowu zaczęli się wspinać, więc dla mnie no to jest fajne, fajna myśl, żeby tutaj poszukać jakiegoś fajnego wejścia na małej dźwigni, patrząc długoterminowo, żeby tutaj sobie odpalić również jakąś pozycję nie tylko na złocie, ale też na srebrze, bo srebro bardzo lubi iść tutaj mocno za złotem, a czasami zyskuje procentowo dużo więcej właśnie niż złoto. No ale lećmy sobie zobaczyć jeszcze gaz ziemny, który dobił do poziomów trzech dolarów. A poziom trzech dolarów jest bardzo istotny. Jak sobie byśmy zerknęli, no to to jest wyrównanie tego dołka ze stycznia tego roku. Więc tutaj cały ten ruch wzrostowy, który był właśnie z trzech dolarów do cztery dziewięćdziesiąt dwa, został teraz ściągnięty. No i bardzo możliwe, że będzie tutaj próba teraz odreagowania. A patrząc typowo z tego Fibo ze szczytu, które mieliśmy na początku marca, aż do tego dołka, który był właśnie w zeszłym tygodniu w czwartek, no to jest spora szansa, że możemy dostać wzrosty nawet tutaj między trzy dolary i dziewięćdziesiąt pięć a cztery dolary i osiemnaście. Dodatkowo mamy tutaj bardzo mocne, bardzo mocny globalny opór na cztery zero sześć, więc tutaj ta strefa jest dla mnie akurat najważniejsza, więc ja sobie nawet ją tutaj zaznaczę takim prostokątem. No i tutaj bardzo możliwe, że dobijemy do tej strefy. Ja tylko czekam, jak dzisiaj się nam jeszcze zachowa, bo możemy faktycznie dostać jeszcze jedno zejście do okolicy trzech dolarów. No i wtedy może spróbuję sobie odpalić jakiegoś longa takiego bardziej długoterminowego. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Wiem, że trochę poczekaliście na te nagranie, ale jutro i pojutrze będzie już normalnie, więc piszcie w komentarzach, co byście chcieli, abym zerknął, no bo chętnie zobaczę na to, co Was też interesuje. Dziękuję wszystkim, którzy cierpliwie czekają. Dziękuję za wszystkie lajki, suby i za komentarze. No i z patronami za chwilę słyszę się na Discordzie, na porannym live'ie. Przyjemnego poniedziałku i do usłyszenia do jutra. Hej!